Mhm.
A! O, dobra.
Jest na moście.
Na moście. A, okej, dobra, to idziemy na most. A gdzie jest most? A tu jest most!
Chyba...
Widzę most. A gdzie jest Alan? Alana nie ma. Jest, widzę go!
Tu jest tam, gdzie jest ta lawa i piaskowiec i zima i tak dalej?
Co?
Gdzie to jest? Na którym moście?
No on jest tutaj koło... Ojej.
Tej lawy?
No jest na moście. Czekaj.
Koło tej lawy?
Ty, ja go walnąłem, a... Ziema.
Ale na którym moście? A, na tym z pajęczyn?
Juhu.
Na tym moście z pajęczyn?
Nie.
Siema.
O!
<laughs>
Dobra, idziemy za lodzikiem. O Jezu, lodzik spadł.
Siema, nagrywam, ludzie.
Siema, nagrywam, lodzie.
Ludź mnie bije! Ludź mnie... A nie, to nie ludź.
Dawaj, lodzik, skaczesz, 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 skaczesz.
Ja nie mogę uwierzyć, że bez umówienia Alan znalazł ten serwer i nagle my tutaj.
Aha, spadł. O kurde.
Skrzynia.
Gdzie on polazł?
Co?
Ja go nie widzę.
Też. Dobra, tam nieważne, gdzie polas.
Jakbym miał Skype'a, to by było łatwiej.
No właśnie.
Powiedz mu, żeby założył Skype'a.
Mówiłam, tylko jego tata ciągle mówi, że nie pozwala i tak dalej, więc wiesz.
A czemu?
Nie wiem. Ja to, że...
O żal!
A ty też to nagrywasz?
Co nie? Ja nie mam na programu.
Dlaczego?
LOL! Przeszedłem to za jednym skokiem! Trollololo. Jestem fajny.
I teraz spadłeś se.
Nie, nie spadłem. Ha, ha, ha. Jaka zmarcha. O, dobry mam łuk. Aga, gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Na moście tam z tej lawy. <laughs> Dobra, już ginę.
Lol. No gdzie ty jesteś? A, tam byłaś.
Ginę. Dobra, zdejmuję zbrojkę, żebym się szybciej się zabiła.
Idę szukać lodzika.
Okej. Poszukiwanie
Skrzynia. Osłabienie.
Poszukiwanie lodzika nadchodzą.
Szukanie lodzika nadchodzą. Szukiwanie! Szukiwanie! Spoko!
Nie napisało mi się P. Więc wiesz. Miało być poszukiwanie.
Szukiwanie.
Dobra, ja bez zbrojki już lecę.
Łożko!
Tak, już zaraz się zabiję. U, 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 U.
Szukiwanie.
U, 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 u.
O, 1 FPS, 0 FPS-ów.
Jakie cheaty!
Ja ci zaraz dam ci tam.
Jeszcze osłabieniem sobie walnę. Uff, uff, uff. Ty, ja mięsków nie wziąłem. O żal.
A ja wziąłkam.
Ja sobie pływam w lawie, trollolollo.
I co, nie bijesz się? Ale w tej zbroi to ona jest całkiem dobra. Popływaj sobie w lawie z tą zbroją, to co zobaczysz. Ja muszę aż zdejmować tą zbroję, żeby się utopić w lawie. Bo strasznie długo to trwa. Poszukiwanie lodzika nad wodą. Nie, ty nie być lodzik. Ty też być nie lodzik. To być też i nie lodzik.
A ja strzelam do nich z lawy.
Ja szukać lodziczka.
Ja się topię i strzelam do nich. Młocha, młocha.
Ja szukam lodziczka. Pozdrawiamy lodzika.
No.
Bo on być fajny i pozdrawiamy wszystkich, którzy są na tym serwerze.
Nie, mój łuk!
Tak, twój łuk. A co chcesz?
Nie, <laughs> nie!
No co?
Pozdrawiam.
Nigdy, nigdy nie chciałeś mieć swojego łuka?
Łuka, łuku.
Łuka. Łuka, łuka.
Łuku, nie łuka.
Łuka, łuka.
O! Kurde. Moje itemy.
Lodzi się mnie boi. Lodzi się mnie pyta.
Ola. Znak zapytania.
No bo mnie się pyta, co?
Nagrywam.
Ja też, ja też. Pyta.
Idź na ty z kogo?
Nawet bez mikrofonu, bo on mikra nie ma.
Ta.
No. Ale pożyczę od, albo nawet załatwi sobie od jego wujka. Więc idzie górą.
O, ale mam siły! Teraz wszystkich ciszam.
Proszę mnie, no weź, weź.
A, podjarałem się. Ale to nie ja. No. Przestań się jarać. Ha, ha, trollolo, o, dzięki gościu. Kurde, nic nie było. Tru, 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 tru. Walnij mnie ktoś. Lud, weź na ty ten filmik bez głosu nawet.
Bo mikra nie ma, więc
Ola, gdzie ty?
biegam sobie. Po głównej mapie, po głównej mapie.
Ale no, w którym jest? A dobra, to idę cię szukać. To idź na ten mostek.
Okej. Mój miecz. No. Tak?
No idź na...
Dobrze.
Idę, jestem na moście, plecy, plecy, dobra.
To ty.
Co? Poczekaj chwilę.
Ola!